Witam serdecznie na kanale Ograć Bukmachera. Na początek chciałbym Wam przedstawić pakiet powitalny dla nowych graczy Forbet. Tak, mamy nowy pakiet powitalny. Jeżeli ktoś nie ma konta, a chce się zarejestrować, fajnie, link do rejestracji w komentarzu pod filmem, a wtedy macie różne promocje na start. Zakład bez ryzyka, tak jest, właśnie mamy tutaj zakład do ryzy- bez ryzyka, zwrot sto procent, także fajnie na konto bonusowe, oczywiście do tysiąca złotych aż, także jeżeli Wam nie wejdą kupony do tysiąca złotych, macie zwrot do tysiąca złotych, także super. Bonus od depozytu, także drugi depozyt macie do dwóch tysięcy, podwojenie, tak? Właśnie dostajecie drugie dwa tysiące i wystarczy raz obrócić po kursie dwa, także super. I macie także trzydzieści dni grania bez podatku, wystarczą trzy typy po kursach jeden trzydzieści, czyli trebel, zda-, trzy zdarzenia na, y, trzeba wybrać po jeden trzydzieści minimum kurs i gracie sobie bez podatku. Takie właśnie mamy promocje dla nowych graczy Forbet. Polecam. Jeżeli nie macie konta, możecie sobie pograć. Macie na to fundusze dla zabawy. Bardzo fajna okazja teraz, bo mamy euro. Ktoś, kto lubi się pobawić w granie, w postawianie i ma na to kasę, warto spróbować, bo dużo możecie zyskać, tak jak tu wspominałem. Zakład bez ryzyka, bonus od depozytu i trzydzieści dni bez podatku. A my lecimy do typów. Witam, lecimy z konkursem od Forbet o pięćdziesiąt złotych, jak co piątek. Co trzeba robić, żeby wygrać te pięćdziesiąt złotych? Zasubskrybować kanał, dać łapkę w górę i w komentarzu pod filmem wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w spotkaniu Inter Mediolan Atalanta. Wygrywa pierwsza osoba, która trafi dokładny wynik i będzie najbliżej pierwszej minuty bramki. Także powodzenia, moim zdaniem będzie remis jeden jeden. A wy jak sądzicie? Typujcie w komentarzach pod filmem. Kto trafi i będzie najbliżej pierwszej minuty bramki, pisze do mnie na maila, mail macie w komentarzu i wtedy otrzymujecie bonus. Kod bonus do odbioru Forbet. Powodzenia. No i podsumujmy ostatnią progresję taśmy weekendu. Progresja ładnie weszła, za sto złotych wygraliśmy prawie dwieście, także jesteśmy znowu na plus. Weszły trzy bramki w meczu Atalanty. No taśma znowu nam zepsuła jedna drużyna Roma. Roma przegrała z Empoli. Od mm, bodajże dwudziestu pięciu lat grali ze sobą i Roma nigdy u siebie nie przegrała z Napoli. Było kilka remisów, a tu nagle porażka. No cóż, tak bywa.
Dziwne spotkanie. Empoli wygrało z Romą. Pierwsze w historii mecz. Lecimy z progresją na dziś za pięćdziesiąt złotych. Odpoczniemy dzisiaj sobie na taśmie weekendu od tenisa, e, od piłki nożnej, bo gramy tenisa. Progresja na dziś. Myślę, że Atalanta nie przegra tego meczu. Gra z Interem. Inter ogólnie gra bardzo dobrze, ale Atalanta również wygrali cztery zero pierwsze spotkanie, drugim, no przypadkowo, ale przegrali z Torino dwa jeden. Właśnie w ostatnim meczu, który typowałem na progresji. Znowu gramy mecz Atalanty na progresji i tym razem gramy, że Atalanta tego meczu nie przegra. Tak typuje Inter będzie miał ciężką przeprawę z Atalantą. Taśma weekendu na dzisiaj. Gramy cztery mecze z U S Open i typuję, że Casper Ruud wygra z Shangiem. Shang gra moim zdaniem średnio i nie powinien sobie poradzić z topową dziesiątką, jaką jest Ruud. Kolejne spotkanie gramy na cztery sety w meczu Nakajimy z Musetti. Myślę, że Musetti tutaj zdobędzie jednego seta, no a no, Brandon powinien to spotkanie wygrać jakieś trzy jeden lub trzy dwa, zobaczymy jak to będzie. Kolejne spotkanie, Coco Gauff gra u siebie, więc w Ameryce powinna to spotkanie wygrać ze Svitoliną, takim mam odczucia, no wiadomo, większe morale są, jeżeli grasz u siebie. I ostatnie spotkanie, Ben Shelton z Francis Tiafoe. Też myślę, że będą cztery sety, gra Tiafoe u siebie, bo też są Stany. I myślę właśnie, że jednego seta zdobędzie, a Ben Shelton niby jest na faworyta. Moim zdaniem wyrównane spotkanie. Nawet Tiafoe to spotkanie może wygrać. Zobaczymy, jak to spotkanie wyjdzie, bo Tiafoe ma bardzo dobry serwis. Jeden z lepszych, zaraz po Hurkaczu. Praktycznie dużo asów wali. No, zobaczymy, jak będzie. Tyle z progresji taśmy weekendu. A wy jak sądzicie? Wejdzie coś? Mam nadzieję, że progresja znowu da zarobić. Trzymajcie się. Do jutra, do soboty. Cześć.